Moje kochane lwy, witam Was serdecznie w tym tygodniu od poniedziałku do niedzieli. Już czuję w sercu, że to będzie opowieść pełna blasku. W końcu jesteście dziećmi słońca. Usiadłam więc spokojnie, wzięłam do rąk talię i zaczęłam tasować karty. Szelest był wyraźny, mocny, jakby same karty chciały powiedzieć, tu się wydarzy coś ważnego. Pomyślałam, no, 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 cóż to będzie? Karty mam już potasowane, szumiały w moich dłoniach jak ognisty wiatr, a ja czułam, że same chcą się wam objawić. Teraz losuję je po kolei. Pierwsza karta dla zdrowia to rydwan. Druga karta dla relacji i miłości, oto kochankowie. Trzecia karta dotycząca finansów, wychodzi dziewięć pentakli. Czwartą kartę dla spraw zawodowych kładę przed sobą, to mag. Piąta karta dla czasu tylko dla siebie, pokazuje się gwiazda. Szósta karta dla rozwoju osobistego to cesarz. I wreszcie siódma, przewodnia na cały tydzień. No i proszę, oto słońce. No, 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 cóż za układ. Już teraz wiem, że czeka was tydzień pełen ognia, odwagi i radości. Na zdrowie wypadła karta rydwanu. Ach, lwy, to znak, że wasze zdrowie będzie wymagało od was ruchu. Rydwan przypomina, że ciało potrzebuje dynamiki, że energia płynie, gdy jesteście aktywne. Jeżeli zaniedbywałyście sport, to teraz warto wyjść na spacer, przejechać się rowerem, pójść popływać. Rydwan mówi też, nie przesadzaj z pośpiechem. Jeśli czujecie napięcie, zatrzymajcie się i złapcie głębszy oddech. Zdrowie lwa jest jak rydwan, silne, ale musi być prowadzone z uwagą. Na relacje i miłość wyszła karta kochanków. Wow, cóż za mocne przesłanie. Kochankowie mówią o wyborach serca i o tym, że miłość będzie w centrum waszej uwagi. Dla singli pojawić się może ktoś, kto przyciągnie was jak magnes. Będzie to osoba, przy której poczujecie się naprawdę sobą. Dla osób w związkach to tydzień szczerych rozmów. Trzeba będzie powiedzieć, czego naprawdę pragniecie, a czego wam brakuje. Kochankowie przypominają, że miłość to nie tylko romantyczne gesty, ale też decyzje. Być razem, budować razem, ufać sobie. Na finanse wypadła karta dziewięciu pentakli. No, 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 lwy, to piękna zapowiedź. Dziewiątka pentakli to karta stabilności i nagrody za wcześniejszy wysiłek. To Tydzień, w którym możecie poczuć, że macie wszystko pod kontrolą. Może pojawić się drobna nagroda, premia, dodatkowy zysk. To także znak, że możecie pozwolić sobie na mały luksus. Coś, co sprawi wam przyjemność, ale nie zrujnuje budżetu. Finanse są stabilne, a wy możecie cieszyć się owocami swojej pracy. W sprawach zawodowych pojawiła się karta maga. Ach, to cudowne. Mag mówi o twórczości, sile słowa i inicjatywie. W pracy możecie poczuć, że macie w sobie wszystkie narzędzia, by coś zacząć. Może nowy projekt, może pomysł, który dotąd leżał w szufladzie. Mag przypomina, pokaż swoją siłę, działaj, mów głośno o tym, co chcesz zrobić. Lwy mają naturalny magnetyzm i charyzmę, a w tym tygodniu one będą szczególnie mocne. To świetny moment, by zaprezentować światu swoje pomysły. Na czas dla siebie wylosowałam kartę gwiazdy. Och, lwy, czyż to nie pięknie? Gwiazda to karta nadziei, inspiracji i wewnętrznego światła. Wasz czas dla siebie będzie pełen magii, jeśli pozwolicie sobie na odrobinę marzeń. Zróbcie coś, co karmi waszą duszę. Może dłuższy spacer nocą pod gwiazdami, może kąpiel z muzyką i świecami, a może po prostu chwila, by spojrzeć w niebo i poczuć wdzięczność. Gwiazda daje wam spokój i przypomina, że macie w sobie blask, który zawsze prowadzi do celu. Na rozwój osobisty wyszła karta cesarza. To mocny znak. Cesarz mówi o porządku, strukturze i odpowiedzialności. W tym tygodniu nauczycie się, że rozwój to nie tylko marzenia, ale i konsekwencja w działaniu. Może warto poukładać swoje sprawy, zrobić plan, którego będziecie się trzymać. Cesarz przypomina, że mocne fundamenty dają poczucie bezpieczeństwa. Rozwój osobisty lwa w tym tygodniu polega na tym, by połączyć waszą ognistą energię z dyscypliną i odpowiedzialnością. A na cały tydzień wypadło słońce. No i cóż za piękne zwieńczenie. Słońce to karta radości, wdzięczności i szczęścia. To znak, że mimo trudności zakończycie tydzień z uśmiechem i poczuciem spełnienia. Słońce mówi, dostrzegaj cuda codzienności, śmiech przy stole, ciepło na skórze, rozmowę, która podnosi na duchu. To właśnie w takich chwilach kryje się prawdziwe szczęście. Moje drogie lwy, tak wygląda wasz tydzień od poniedziałku do niedzieli.
Zdrowie prowadzi Was rydwanem ruchu i równowagi. W miłości pojawią się wybory serca przy kochankach. Finanse przyniosą stabilność dziewiątki pentakli. Praca rozkwitnie twórczością maga, a czas dla siebie rozświetli gwiazda. Rozwój osobisty uczy odpowiedzialności cesarza, a całość spina ciepło słońca. Waszą afirmacją na ten tydzień niech będą słowa: światło jest we mnie, tworzę swoją drogę z radością i odwagą. Powiedzcie to przed lustrem raz, a potem jeszcze raz. Pozwólcie, by te słowa rozbrzmiewały w waszym sercu i dodawały wam siły. Pamiętajcie, że to, jak myślicie o sobie, tworzy waszą rzeczywistość. Los szczególnie sprzyja wam w sobotę. To dzień, w którym poczujecie lekkość i radość. Kolor złoty będzie waszym sprzymierzeńcem. Możecie włożyć coś złotego, zapalić złotą świecę, poczuć, że to kolor waszego blasku. A talizmanem może być mały kawałek bursztynu, kamień, który symbolizuje ciepło, energię i siłę słońca. I tak, moje drogie lwy, powoli żegnam się z wami. Karty pokazały swoją historię, ale pamiętajcie, tyle mówią gwiazdy, a co z tym zrobicie, to już zależy od was. Niech ten tydzień od poniedziałku do niedzieli będzie dla was czasem odwagi, radości i wdzięczności. Idźcie śmiało swoją drogą, a los będzie wam sprzyjał, bo w waszych sercach płonie słońce.